Siemano, z tej strony TerroR, e, witam was w drugim podejściu do gry o nazwie Sanatorium, e, tak, e, po raz drugi spróbujemy uzbierać osiem kartek. E, nie wiem, czy, czy kartki są rozdawane losowo, czy są w tych samych miejscach, ale lepiej sprawdzę. E, ostatnim razem była tutaj kartka, tak, chyba, chyba kartki nie są po prostu rozdawane losowo, tylko są cały czas w tych samych miejscach. Ale ogółem gram w to drugi raz. Nie przechodziłem tego wcześniej, poza tym co nagrałem, bo bym znalazł wszystkie kartki, później by było po prostu za łatwo. Okej, ostatnim razem... Dobra, chodzimy po ciemku, będę oszczędzał latarkę. I tak w sumie tak ta latarka nic nie daje moim zdaniem, ale okej. E, os-, w ostatnim odcinku, e, trochę mnie te dzwony zatłumiały, ale teraz powinno być ok. Ściszyłem trochę grę w systemie, więc, e, nie powinno mnie to zagłuszać. Ok, nie wiem na razie gdzie idę, ale, ale... Fuck. W kółko chodzę, so fucking awesome. Ok, dobra, będziemy oszczędzać latarkę. Jezu, jak ja się boję. Ok, dobra, idziemy tam. Mnie, bo nasza postać się jeszcze zmęczy. Przestań biegać, o, dziękuję. Okej, idziemy tu. Ja pierdolę! O, ja kurwa, nie! Jebany Slenderman! Pierdol się! O, ja pierdolę. Ale mnie ciary przeszły, co za skurwiel, no. Kartka? Jebany, no. Mm. Nie cierpię go. Ja pierdolę, on tam stoi, co za frajer. Idź stąd, idź stąd, idź stąd, idź stąd. Idź stąd. <clears throat> Cześć, ławeczko. Okej, zapalę latarkę i możemy iść, e, dalej. Ja pierdolę, co za skurwiel, no, w garniturze do tego. Skurwiel w garniturze, czy on tu jest? Nie ma go. Okej, kartka? Jest tu jakaś kartka, okej, druga. No, to już było. Nie macie tu, nie macie tu. Ostatnio chyba tu mnie dorwał na tym zakręcie ten skurwiel. O. No okej, no ty chyba teraz udamy się tam przed siebie. Może tu coś będzie, okej. Idziemy. Jezu, jak ja się boję obracać do tyłu, to jest straszne po prostu. Okej, tu jest zbyt ciemno, zapalę może lepiej latarkę.
Okej, co, czy ja tu byłem? E, raczej chyba nie. O, jest kartka. Jest kartka, jest kartka. Out of sight, no mind. Okej, dobra. Nie, tylko nie to! I zaczęło się najgorsze, co mogło być. Ja pier, on tam jest, on tam jest, on tam jest, on tam jest. Myślę, że te dzwony kościelne mnie nie zagłuszają, a jak zagłuszają, to coś z tym zrobię. Ale myślę, że powinno być okej. Okej, Jezu, on tam jest. Z daleka go widać przez tą białą twarz i przez te białe ręce. Okej, dobra, idziemy tędy, dla latarkę sobie zapalę. Eee, tu chyba już byłem, więc idziemy w prawo tym razem. Okej, jakaś ubikacja. O, jest kartka. Jest karteczka, chodź tu karteczko, chodź tu. Nie! Wow, jakiś przeskok. Okej, czwarta kartka. Jak na razie jest tak jak e, w ostatnim odcinku, cztery kartki. <clears throat> Myślę, że ten rekord, myślę, że uda mi się zebrać chociaż pięć. Że mi ten Slenderman zasrany nie dorwał, nie zjadł, cokolwiek on tam robi z tymi ludźmi. Eee, kartka? Jest kartka, jest piąta, jest piątka. O kurwa. Ja, on tam jest, kurwa mać, on tam jest. O, pięć kartek, co to za dźwięki? On biegnie za mną. Kurwa, to normalnie takie dźwięki są, że to... Czuję się, jakby ten kol... on za mną biegnął, no. O nie, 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 nie. O matko. Nie, nie będę, na pewno się nie obrócę, na pewno się nie obrócę. Ja pierdolę. Nie, on tam jest. E, lewo, prawo, lewo, a idę w prawo. Co to za dźwięki, matko. Ja nie chcę wiedzieć, co się stanie, jak podniosę szóstą kartkę. Okej, tu byliśmy koło tej ławki. Eee, czy tutaj byłem? Tu jest automat jakiś. Chyba tutaj nie byłem. Okej, chyba go zgubiłem. Chyba. No właśnie, chyba. Ale przejdę cię, przejdę, muszę przejść tą grę. Muszę po prostu. Okej, czy gdzieś tu jest kartko? Karteczko, gdzie jesteś? Muszę cię znaleźć i uciec przed tym Slendermanem. Okej, ciemny tunel, idę w lewo. Jest, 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 kolejna kartka, jest kolejna kartka. Always watching, no tyle to ja wiem. E, dobra, sześć kartek na osiem, jeszcze dwie, jeszcze dwie. Kochani, jeszcze dwie. E, nie mam pojęcia, gdzie ich w ogóle szukać. Okej, tutaj wiem, że już byłem. E, Okej. Dobra, idziemy tutaj. Mm, tutaj na pewno też byłem, bo przypominam sobie te przejścia. Tak, chyba tutaj gdzieś kartka była na ścianie. Gdzie wszystkie są na ścianie? Okej, dobra. E, zobaczmy tutaj, czy jest skręt w lewo? Chyba tak. No to skręcimy w lewo. E, nie, nie, w prawo nie idę, na pewno. Się będzie tam czaił gdzieś, skurwiel. E, Okej, dobra, tu nic nie ma. Dobra, biec nie będę, żeby nasz bohater się nie przemęczał zbytnio. Chyba że mamy jakiś czas, y, który nam się kończy i w pewnym po prostu momencie ten Slenderman, Slenderman nas zabije swoim uroczym spojrzeniem, tak. <clears throat> I białą twarzą. Okej, chyba pójdę w tamtą stronę, tam na, dru na drugi koniec, może tam coś będzie. Eee, sześć kartek jak na razie. Okej, gdzie tu mogą być te kartki? Gdzie jesteście, kartki? Gdzie jesteście? Dajcie mi jakiś znak. Okej, idziemy, kurwa, ale ciemno strasznie. No ja bym się bał tak sam chodzić. Kolejna zryta gra. Okej, okej, na razie nie wiem, co tu komentować, e, bo szukamy kartki i nie wiemy, gdzie ona jest dokładnie. Dwie, dwóch kartek, sorka, dwóch kartek szukamy. Cześć, nikogo tu nie ma. Gdzie ja tu byłem? Tak, byłem tu na pewno i nie obrócę się. Ja pierdolę, on tam jest, o kurwa, on tam jest. Ale przynajmniej nie, nie robi takiego samego jak w, yy, w tym lesie ten Slender, że jak się na niego popatrzyliśmy, to taki dźwięk był straszny i jak na niego patrzyliśmy, to było to szumienie. I nam szumił ogółem w twarz, nie? Więc to było gorsze. Okej, mamy tu jakiś... Ee, jakąś ubikację. Gdzie ja tu byłem? Kurwa, byłem tu. Fuck. Okej, czy coś tu jest? Chyba też tu byłem. Fuck, no i po prostu się zgubiłem, no. Zgubiłem się, fuck. Okej, tu na pewno też byłem. O, tu mam proszek, to jest sam początek. Można tak powiedzieć, sam początek. Okej, tutaj zaczęliśmy grę, więc chyba... O, tutaj pójdę w lewo. Tu są jakieś pomieszczenia yy, i myślę, że w nich nie byłem. Tak myślę. Kartka? Karteczko. Ja pierdol... Nie! Co się stało? Nie! Nie, on na pewno nie ma go za mną. Na pewno go nie ma za mną. Kartka? Karteczko.
Kartko. Gdzie te kartki są? Ja pierdzielę, on tu jest, jaki frajer, zostaw mnie! Leave me alone, motherfucker. O lololo, sobie pobiegnę. Dobra, nie, nie przemęczaj się. E, czy tam coś jest? Dobra, zgaszę latarkę. I tak w sumie jest e, dobra widoczność. Więc jest okej. Gdzie te kartki mogą być, no? I tu nic nie ma. Dobra, nie wiem, tak kusi mnie czasami, żeby się obrócić, się obracam, a to jest zły pomysł. Tak, i znowu jestem w tym samym miejscu, co byłem. No ja już tu błądzę po prostu. Ja pierdzielę, chciałem się wrócić za skurwel, nie! Leave me alone. Dobra, uciekamy. Kurde, muszę kółko zrobić, no. E, bo tam było to przejście, a nie udało mi się. E, dobra, zrobimy go w konie i pobiegniemy naokoło. Może mi to wyjdzie na dobre, może nie, kto wie. Okej. Mm, I teraz idziemy tu. A, to udało się, yeah. Nie ma go tu nigdzie, okej. Spokojnie. Okej, idziemy tutaj i skręcimy tutaj w prawo. Bo wydaje mi się, że tam nie byłem. Ale ogólnie można się tu zgubić, bo te pomieszczenia są wszystkie takie same. Nie, tutaj byłem, fuck. Chyba wszędzie byłem, naprawdę. Do szafy nie można zajrzeć cokolwiek. Eee... No szkoda, szkoda, no. Jakie moja postać przestała... Ja pierdolę! Już zaczęła od razu biec? Okej. Moja postać przez chwilę przestała biec. Mówiłem, przestała chodzić. Przestała wydawać dźwięk chodzenia i to było trochę przerażające. Jak zauważyła Slendermana, to zaczęła uciekać. Okej, tu byłem na pewno. Dobra, trze- trzeba teraz logicznie pomyśleć, gdzie mnie nie było, a gdzie byłem. Eee, może tutaj w kibelku gdzieś. Kartka? Kartko. Tu lustra są, nawet nie będę patrzył, nie będę podchodził w ogóle do tych luster, bo to jest złe. Okej. Eee, czy ja tutaj byłem? Tak, na pewno tutaj byłem. Wiem, może to się trochę wydawać dla was nudne, a dla mnie to jest przerażające. Okej, tu też byłem, bo miałem tą kartkę. Jezu, on mnie goni, no! No!
Nie, nie, dlaczego mi to zrobiłeś? Ty, obsrany Slenderman. Okej, dobra. E, dzisiejszy wynik to sześć na osiem. E, to było drugie podejście. E, myślę, że wam się podobało. Zrobię jeszcze jedno. E, tak jak mówiłem, będą trzy odcinki z tego i postaram się w końcu zebrać osiem kartek. E, przedtem były cztery, teraz sześć. E, myślę, że teraz mi się uda zebrać osiem kartek, więc ja was zapraszam do komentowania, subskrybowania, łapki w górę i trzymajcie się ciepło do ostatniego odcinka.